Kyrie eleison.
5 grudnia wspominamy błogosławionego Jana Battistę Fouque, prezbitera. Jan urodził się 19 września 1851 roku w Marsylii na południu Francji. Duży wpływ na jego życie i wybór powołania życiowego mieli księża ze szkoły, w której się uczył. 10 czerwca 1876 roku w wieku 25 lat przyjął święcenia kapłańskie. Całe jego życie związane było z Marsylią. Pracował w kilku parafiach, wszędzie dostrzegał i pochylał się nad ubogimi. Jako młody kapłan 6 kwietnia 1888 roku otworzył dom dla młodych dziewcząt, które najczęściej pracowały jako służące. Później powierzył prowadzenie tego dzieła siostrom zakonnym. Po prawie 4 latach, w grudniu 1891 roku, poproszono go, aby zajął się najbardziej opuszczonymi sierotami. Też zorganizował dla nich opiekę. Po roku, 3 października 1892 roku, w odpowiedzi na palącą potrzebę, otworzył żłobek dla porzuconych dzieci. Zaangażował do opieki nad nim siostry zakonne. W 1903 roku Jan otworzył w Marsylii jadłodajnię dla kobiet i dom, w którym mieszkały ubogie służące. W czasie I wojny światowej opiekował się rannymi żołnierzami i dziećmi, które w czasie wojny straciły rodziców. Gdy po zakończeniu wojny Amerykanie opuścili szpital i pozostawili w nim sprzęt medyczny, poprosił lekarzy ochotników, by w tym szpitalu opiekowali się ubogimi chorymi, a sklepikarzy i przedsiębiorców prosił o fundusze na utrzymanie i prowadzenie tego szpitala. Posługiwały w nim siostry zakonne. Chciał, by w tym szpitalu najubożsi pacjenci mieli zapewnioną dobrą opiekę medyczną. Szpital ten funkcjonował do 1981 roku. 5 grudnia 1926 roku Jan zmarł w szpitalu, który sam założył. Miał 75 lat. Ludzie od razu obwołali go świętym, gdyż sam pochylał się nad ludzką biedą i miał wyjątkowy dar pozyskiwania sobie współpracowników do prowadzenia podjętych dzieł miłosierdzia. Beatyfikowany został 30 września 2018 roku.
Módlmy się. Boże, światło i pasterzu wiernych, Ty postawiłeś błogosławionego Jana na czele Twojego ludu, aby go karmił słowem i kształtował własnym przykładem. Spraw, abyśmy za jego wstawiennictwem zachowali wiarę, której nauczał i szli drogą, którą wskazywał. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Elżbieto, wszyscy święci, święte Boże, bądź nam miłościw.